Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już o wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich. Odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr. Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł, przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie podszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął, Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc, czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc, prawdziwie jesteś Synem Bożym. Gdy się przeprawili, przyszli do ziemi Genezaret. Ludzie miejscowi, poznawszy go, posłali po całej tamtejszej okolicy i znieśli do niego wszystkich chorych, prosząc, żeby ci przynajmniej frędzli jego płaszcza mogli się dotknąć, a wszyscy, którzy się go dotknęli, zostali uzdrowieni. Kochani, popatrzmy na ten cały fragment całościowo. Widzimy Jezusa, który kroczy po jeziorze, umacnia uczniów w wierze, później tłumy, które za nim biegają, ponieważ wiedzą, że On przynosi uzdrowienie. Jezus chce nas nauczyć także tego, że takie wielkie rzeczy, które On dokonuje, były poprzedzone modlitwą. Jezus przyszedł do uczniów o czwartej straży nocnej, czyli całą noc spędził na modlitwie. Całą noc łączył się z Ojcem, całą noc był tylko oddany Ojcu, tylko z Ojcem rozmawiał, tylko całkowicie był zatopiony w Jego miłości. Ta modlitwa do Ojca, którą niewątpliwie Pan Jezus najbardziej cenił, dawała Mu siłę do czynienia później takich rzeczy jak chodzenie po wodzie, umacnianie uczniów, całkowita czystość intencji, możliwość pokonania szatana we wszelkich pokusach, jak to widzieliśmy w kuszeniu na pustyni, czy też zachowanie tej czystości, gdy ludzie go wychwalają, kim to ty nie jesteś, i odkrywają prawdę o tym, że prawdziwie jest Synem Bożym. I oczywiście Pan Jezus chce tego wszystkiego nas nauczyć. To znaczy nie tyle, żebyśmy chodzili po wodzie, chociaż być może ktoś też do tego zostanie powołany.
Ile raczej, abyśmy rzeczywiście się modlili z takim oddaniem i z takim zaangażowaniem jak On. Aby modlitwa była dla nas rzeczywistą siłą do tego, aby to życie przeżyć z Bogiem. I taka ona jest. Ceńmy sobie wysoko modlitwę, a jej owocem będzie silna więź z Bogiem, wielkie owoce tego życia jako świadectwo wiary, jako świadectwo zmartwychwstania Chrystusa, jako świadectwo, że jesteśmy ludźmi Bożymi. Może warto zadać sobie dzisiaj pytanie, co robię, ażeby moja modlitwa była coraz lepsza i aby była najbardziej ceniona przeze mnie jako spotkanie z Bogiem, jako realizację przykazania miłości Boga na pierwszym miejscu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.